Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś wielki haul zakupowy. No i uznałem, że skoro dawno na moim kanale nie było żadnego haula, to teraz trzeba wlecieć na grubo. Dzisiaj nie będzie żadnych małych zestawów, będą średnie albo naprawdę duże. Zestawy, nie będę dzisiaj pokazywał wam zestawów typu na przykład, jak widzicie, James Bond, ponieważ e, takie zestawy już były pokazywane na moim kanale. Dzisiaj pokażę same nowiutkie zestawy, które udało mi się zakupić w ostatnim czasie. Ale zanim przejdziemy do haula, chciałbym powiedzieć Wam o dacie trzynastego października, co ona symbolizuje otwarcie kolejnego LEGO Store'a w Polsce, mianowicie w Łodzi. Ja będę na otwarciu, a Wy napiszcie w komentarzach. Jestem ciekaw, kto będzie. Także teraz obowiązkowo każdy zjeżdża tam na dół i pisze, czy będzie na otwarciu LEGO Store Łódź. Jestem bardzo ciekawy, z kim się spotkam. I ja oczywiście tego trzynastego października będę w Łodzi, także bez problemu będziemy mogli się spotkać. Mam nadzieję, że Wy też. No i oczywiście teraz wracamy do haula. Zaczynamy. Myślę, że tak. Też zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. No i lecimy z odcinkiem. Dobra, bez przedłużania. Pierwszym zestawem będzie, jak widzicie, Lightyear. Jest to zestaw z Buzzem Astralem. Sam zestaw mega mi się spodobał. No i też kupiłem go przez pryzmat tego, że w swojej kolekcji chcę mieć wszystkie zestawy z naj-, tych najnowszych serii. Żeby to, wiecie, nie było coś takiego, że na przykład wychodzi jakaś giga dobra seria, a ja nie będę miał z niej żadnego zestawu. Taka seria naprawdę mega mi się podoba. No i to jest taki szybki zestaw, taki jeszcze z tych mniejszych, ale powiem Wam szczerze, że zaraz zobaczycie same perełki, które udało mi się zakupić w ostatnim czasie. Także to jest na razie pierwszy zestaw na dzisiejszym haulu. Kolejny zestaw to Testral i kareta z Hogwartu. Jak wiecie lub nie, ha-, serią Harry Potter tak średnio się interesuję, dlatego e, za bardzo nie opowiem Wam o tym zestawie, ale sam zestaw kupiłem dla świetnej figurki tego stwora, czy tam konia. E, sam nie wiem, napiszcie w komentarzach, co to jest, ja na pewno chętnie poczytam. No i oczywiście dla samych figurek, ponieważ one wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Prawdopodobnie niedługo e, tego konia wykorzystam do jakiegoś mocka. Lecimy dalej. A dalej zestaw z Minecrafta. No i tutaj akurat nie ma żadnych, żadnej nazwy, jest to po prostu zamek lodowy. I czy wy też tak mieliście, że gdy graliście w Minecrafta, po prostu gdzieś tam przepalaliście sobie najpierw kamień, żeby później przerobić na przykład na stone bricki czy z jakichś innych materiałów i po prostu budowaliście sobie taki wielki zamek, żeby na końcu stanąć w nim i poczuć się jak totalny król. Ja przynajmniej tak miałem, dlatego też postanowiłem zakupić sobie ten nowy zestaw z nowej fali LEGO Minecraft.
Naprawdę bardzo fajny zestaw, w tym na przykład ta unikowa, a, unikatowa figurka Royal Warrior. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. W tym zestawie jest naprawdę dużo ciekawych elementów, dlatego jeżeli poczujemy moc kreatywności, będziemy mogli zbudować z tych klocków nie tylko zamek, a na przykład, no nie wiem, co tutaj można zbudować, jakiś dom chociażby. Właśnie to jest najlepsze w tych zestawach LEGO Minecraft, że mamy tutaj takie kwadratowe klocki, dzięki nim możemy budować wymarzone konstrukcje. Przechodzimy dalej. No i tutaj już zdecydowanie grubiej. Zacznijmy od zestawu, który rok temu nie udało mi się zakupić. Nie jest to jakaś giga nowość, ale uwaga! Ostatnio na stronie LEGO pojawiły się sanie Świętego Mikołaja za sto osiemdziesiąt złotych. Wtedy uznałem, że po prostu muszę je kupić. Ten zestaw tak podobał mi się rok temu, no ale niestety. Pamiętacie tą historię? Gdy byłem w LEGO Store Wrocław, dosłownie osoba przede mną zgarniała ostatnią sztukę, która była na sklepie. No i wtedy uznałem, że za rok, jeżeli ten zestaw będzie jeszcze dostępny, po prostu będę musiał go zakupić. No i udało się. Co prawda w trochę zawyżonej cenie, ponieważ przez klockową inflację oczywiście ten zestaw podrożał, ale naprawdę mega się cieszę, że ten zestaw trafił do mojej kolekcji, ponieważ to jest taki must have. Super, super zestaw, który mega, mega Wam wszystkim rekomenduję. No i uwaga, teraz naprawdę jest grubo, także zapnijcie, uwaga widzowie, pasy. Jeżeli stoicie, to serio usiądźcie, żebyście się nie przewrócili. A przed nami zestaw Głowa Venoma. Pamiętacie, jak kupiłem głowę Carnage'a? Jak bardzo się cieszyłem. No i pomyślałem, że po prostu do kompletu. Ja teraz patrzę na tą głowę. Tam normalnie właśnie do tego kompletu tych wszystkich głów. I uwaga, brakuje mi tylko jednej głowy, żeby skompletować je wszystkie, czyli Dartha Vadera. Myślę, że w następnym, że niedługo uda mi się kupić ten zestaw i będę miał pełną kolekcję tych niesamowitych głów. Raczej nie będę tych zestawów otwierać, ponieważ one są poniekąd też kupowane pod inwestycje, ponieważ te zestawy już na przykład, jeżeli sobie powiemy o zestawie głowie szturmowca z LEGO Star Wars, oczywiście już ten zestaw poszybował masakrycznie po wyjściu z produkcji, dlatego tutaj ten zestaw Venom po prostu musiał trafić do mojej kolekcji. Jest totalnie prześwietny. Także to jest kolejna głowa do mojej kolekcji, tak jak już mówiłem, brakuje mi tylko jedna i będzie to oczywiście hełm Dartha Vadera. No i uwaga, następnym zestawem też prawie uzupełnia moją kolekcję. Do Speed Championsów z tych nowszych brakują mi tylko dwa tego typu zestawy, w sensie tej wielkości. Brakują mi Mercedesy oraz ta Valkyria razem z tym drugim Aston Martinem. E, to wygląda mega, mega dobrze. Dwa Dodge zna- znalazły się w mojej kolekcji. Mamy tutaj tak, e, Mopar Dodge S R T, Top Fuel Dragster and, y, czyli oczywiście i ten, y, Dodge Charger z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Wygląda to majestatycznie. Y, szczerze mówiąc, to nie wiem, który zestaw wam, widzowie, się war-, y, który samochód z tego zestawu wam się bardziej podoba. Ten jeden taki dosyć specyficzny, ten nowszy, ale ten Dodge z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku naprawdę robi giga wrażenie. No i ostatni zestaw, który chciałbym w dzisiejszym haulu wam zaprezentować. Zestaw naprawdę mega, mega dobry. Uwaga! Zestaw D C. Zestaw z serii Lego Batman. Co to będzie? Ten zestaw jest z początku roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale uznałem, że po prostu muszę go mieć w swojej kolekcji. Jakiś czas temu polowałem na niego. Nie udało mi się go zakupić. Natomiast teraz jaskinia Batmana z najnowszego filmu Batman. Wow! Zestaw prezentuje się kozacko i ten zestaw będę po prostu musiał otworzyć. Jestem wielkim fanem najnowszego Batmana i mega, mega czekałem, aż ten zestaw trafi do mojej kolekcji. No i też e, oczywiście bardzo, bardzo się cieszę, że ten zestaw teraz posiadam i myślę, że niedługo po prostu go otworzę, ponieważ jest totalnie kozacki. Mamy, jak widzicie, figurki Batmana, e, na przykład Człowieka Zagadkę, no naprawdę jest tutaj tego sporo. Em, naprawdę bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. No i uwaga, widzowie, to jest dzisiaj wszystko, co zaprezentowałem Wam w tym haulu. Wydaje mi się, że jest naprawdę sporo zestawów. Jak Wam się to podoba i który zestaw Waszym zdaniem z tych wszystkich siedmiu zestawów jest najlepszy? Piszcie w komentarzach, dajcie znać, co o tym sądzicie. Zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz subskrypcję tam na dole. Ja już dziękuję Wam za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!